Siemaneczko, widzowie! Dzisiaj robimy sobie taki odcinek z botami. Save'y będą, będą inne triczki, będzie przez blok. Taki luźny odcinek. Teraz spróbujemy no save'a. Jak nam się nie uda, to nie wiem, co zrobię. Co jest? W lasery wpadłem, dobra. Do kolejnej. Okej, widzowie. Sorry, że tak dziwnie gadam, ale po prostu dzisiaj mam dobry humor. Dzisiaj ogólnie jedziemy do Fabiana. Więc dzisiaj będzie też odcinek chyba u Fabiana. Fabian to w ogóle ma jakiś błąd i nie może nagrywać, bo ma jakiś błąd. Coś tam. No nie wiem, co mu się tam stało, ale coś tam ma i nie może nagrywać, więc to akurat szkoda dla niego, rip jego content. Oj, widzowie, ogólnie jestem królem wszystkiego. No żartuję. Bardzo chcę dobić do dwudziestu subskrypcji. To moje marzenie, bo ja ogólnie nie jestem, jestem takim małym youtuberkiem. Po prostu ja lubię to robić. Nie chodzi mi o subskrypcje czy o lajki. Ja po prostu lubię to robić. Ale do dwudziestu subskrypcji bym chciała. Bo jakby nie zależy mi na tym, ale chciałbym to po prostu. Jakby jak już na, mam kanał, to, yy, to bym chciał mieć te yy, dwadzieścia subskrypcji, których do tej pory nie mam. Co jest? Już myślałam, że ten bot to zrobi. Klasycznie safe. Uuu, uuu, uuu. Udał nam się save'ik. La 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 la. A widzowie, kolejna runda. Jak zaraz ej, ogólnie to możecie zapraszać moich kolegów do znajomych. Niektórzy mają wszystkie emotki, niektórzy nie mają wcale. No ale niektórzy mają parę. Jak chcecie, możecie mnie też dodawać do znajomych, a mój nick już znacie. sześć, siedem, dziewięć, y.
Albo Y, jak to tam to mówi. I przepraszam, że um, widzowie, że um, ten, mówiłem wam, że obiecuję, że dostanę pierwszą specjalną emotkę, ale ten, um, nie wiem ogólnie, jak to się robi, żeby kupić ten Stumble Pass. Jakby, bo okej, nie wiem, w sumie, no Stumble Pass umiem kupić, ale jak się wchodzi do sklepu i na przykład chcesz kupić sobie mm, ten pięć tysięcy klejnotów, to trzeba dodać kartę kredytową lub debetową, to dodajesz to i potem po prostu jeszcze musisz bardzo dużo rzeczy i my to nie wiemy, jak to zrobić. I te koło, to my, ja to jak doładuję sobie te dżemy za parę dni, może spróbuję jeszcze raz, no to ym, ten, będziemy kręcili tym kołem po dziesięć razy. No nie, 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 nie. Nie będziemy, no raz sobie zakręcimy dziesięć razy. Tylko raz. Bo i będę miał wtedy mojego pierwszego specjalnego i piącha. To mega git. I będę miał jeszcze na następny karnet, na następny i tak mogę cały czas. Ten pas. Nagle wszystko z mojej... Okej, okay, wyszło mi się. No, no to... Aj. Mm, dun, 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 dun. I widzowie, kolejna rundka. Blok, blok, dash. Okej, no i save'ów już nie będę robił tak dużo, w sumie teraz tylko jeden trik. No, prawie cały czas się. To nie jest save. Na tym stanie. Trudne to jest. Okej, widzowie. Robimy. No, może skład save'a. Nie, żartuję. Nie robimy save'a. Okej, to było dziwne. Co jest? No jak teraz save nam się uda? Aj, Dziwne. Aj, widzowie. Nagrywa się. Okej. Teraz gramy z tym Lizem T dziewięć. On ma wszystkie emotki. No specjalne, o to mi chodzi. O, o my god, oh my god. Nie, no jak on odpadnie, to sejwuj. Dobra, odpadł. A gdzie on jest? A, on odpadł. To poczekajcie. Za to, że odpadł, trzeba klaczować. Na tym to trudno się robi klacze. Co to jest? Prawie.
Dzisiaj jest mój dzień nagrywek. Tak! Tak, tak, duży czas grymasowania, co? Ooo, to jest dobry odcinek.
Ej,
No, co Zipek tam niesie?
to nowy dom. Tak więc zrobiłem nowe zasady.
Nie! Serio? Zasady do domu!
To są zasady, nowe zasady domu. Proszę bardzo.
Dziewięć zasad!
Zastanówcie się.
Dobra, ej, e, ale czy każdy musi się stosować do tego?
Wszyscy, którzy przebywają w domu.
A, ale tu nie ma zasady, nie można iść spać w ciągu dnia na odcinkach, kiedy nagrywasz do innej osoby. I zakaz robienia pranków jest, Zipek, nie rób pranka, że idziesz spać! Zróbmy to inaczej w takim razie. Słuchamy wszystkich.
Tak.
Ej, to jest dobry pomysł. Tylko że teraz on idzie spać dopiero.
Mm. Okej, mog mogliście słyszeć trochę Ernesta i takich o, bo ja oglądam sobie Tritusa i ten w trakcie odcinka. Czasami ich możecie słyszeć, czasami nie. On myślał, że ja sejwuję. Jak on teraz odpadnie z tymi botami razem, to ja nie wiem. To już powiem, że bot jest od niego lepszy. Czyli ja. <laughs> Nie, nie odpadaj. Już klaczuję. No Boże, jak on teraz odpada? A i widzowie? Teraz on mnie zaprosił do grupy. Więc no. Ty, gramy z innym dobrym graczem, Scan Power. On, on to ma cały czas jakieś nowe konta. Ja mam... E... W sumie nie mam go znajomych chyba. Nie. Raz miałem chyba Can Power. On jest ogólnie mega dobry Can Power. On... Um, a nie, to Raul był. Nie, Can Power to on... Nie wiem, słaby nie jest, dobry nie jest. Ja lepszy chyba jestem.
A i my to wygrywamy na S. Bo oni nie zasejwowali. A let's go. A i widzowie, jesteśmy w kolejnej rundzie. Block Dash. Dobra, klaczuję. To koniec na dziś.